Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak widzi osoba z bardzo dużą krótkowzrocznością. Minus 18. Bez okularów i w okularach. Bez okularów i w okularach. Zgodnie ze wzorem soczewkowym osoba, która ma moce minus 18, widzi dokładnie z 5 cm. To jest bardzo niekomfortowa sytuacja, zwłaszcza jeśli musimy coś przeczytać. Jest to niesamowicie blisko, jest ograniczone pole widzenia i ciężko jest jakkolwiek funkcjonować. Tekst oddalony na 20 cm staje się całkowicie nieczytelny. Nie mówiąc już o funkcjonowaniu codziennym w przestrzeni. Czy jakkolwiek można się dobrze czuć, mając takie moce? W okularach i niestety bez okularów. Przy okazji tak mocnej krótkowzroczności należy pamiętać o tym, że każdy ciężki wysiłek fizyczny w postaci dźwigania ciężarów czy też nawet schylania się może prowadzić do poważnych uszkodzeń siatkówki, dlatego też trzeba bardzo na siebie uważać. Wasz specjalista ochrony wzroku powinien Wam o tym powiedzieć, ponieważ każda taka zmiana może prowadzić do ślepoty. Jeśli macie taką wadę, wyślijcie ten film swoim koleżankom i kolegom, żeby w końcu zobaczyli, jak to jest widzieć świat waszymi oczami. A jeśli macie w rodzinie kogoś, kto też nosi takie grube szkiełka, to już wiecie, z czym musi zmagać się na co dzień. Jeśli macie jakieś pytania związane z oczami, śmiało piszcie w komentarzu. Jako optometryści jesteśmy do Waszej dyspozycji. Zapraszam i pozdrawiam. Cześć!